Witam Was na kanale Nietolerancja Pokarmowa Męskim Okiem. Przepis nie będzie zawierał alergenów, które ikony właśnie widzicie na ekranie. Podczas dzisiejszego wspólnego kuchcenia pokażę Wam, jak przygotować bezglutenową szarlotkę bez użycia jajek. W tym celu będziemy potrzebowali 200 g mąki ryżowej, 80 g wiórek kokosowych, 70 g mąki ziemniaczanej, 150 g cukru trzcinowego, 100 ml oleju kokosowego, około 13 łyżek zimnej wody, 1 kg jabłek. Tortownica o wymiarach 24 na 24 cm. Jabłka obieramy, ścieramy na tarełku, dodajemy cukier trzcinowy i dusimy do momentu, aż zrobi się nam marmolada. Aby zrobić kruche ciasto, do naczynia wsypujemy mąkę ryżową, wiórka kokosowe, mąkę ziemniaczaną, cukier trzcinowy i całość mieszamy. Po wymieszaniu dodajemy olej kokosowy i ponownie mieszamy. Po wymieszaniu stopniowo dodajemy po jednej łyżce zimnej wody, w moim przypadku było to 13 łyżek, i wyrabiamy do uzyskania jednolitej masy. Następnie formujemy z niej kulę, którą delikatnie spłaszczamy i zawijamy folią aluminiową i wkładamy do lodówki na co najmniej 40 minut. Tortownicę smarujemy olejem kokosowym. Nasze ciasto z lodówki wyciągamy, dzielimy je na dwie części, przy czym 1/3 chowamy z powrotem do lodówki. Z pozostałego ciasta formujemy dno naszej szarlotki. Tak przygotowany spód wkładamy do piekarnika rozgrzanego do 170 stopni, góra-dół od 10 do 15 minut. Po wyciągnięciu spodu z piekarnika wykładamy je marmoladą, a z pozostałego ciasta robimy kruszonkę.
I ponownie do rozgrzanego piekarnika wkładamy ciasto, tym razem od 45 do 50 minut. Po ostygnięciu szarlotkę możemy posypać cukrem pudrem. A teraz ukroję kawałek, aby pokazać Wam, jak nasza szarlotka się prezentuje. Jeśli wypróbowaliście przepis i spodobał się Wam, wrzućcie zdjęcie na Facebooka lub Instagrama z oznaczeniem mojego profilu. Dzięki temu będę mógł zobaczyć efekty Waszego kuchcenia. Już za tydzień podczas kolejnego wspólnego kuchcenia pokażę Wam, jak przygotować bezglutenową panierkę bez użycia jajek. Serdecznie zapraszam.